Witam Państwa na, w, tym, w tym ważnym dniu dla, dla dzieci tutejszego szpitala.
Dla dzieci.
Pragnę przywitać przede wszystkim dyrekcję, panią ordynator, z przedstawicieli z sponsora Krajowego Rejestru Długów i Rzetelnej Firmy, pana, pana Tomka z, ze Stowarzyszenia Pozytywne kropka com.
Jest niezwykle miło i ciepło, jak się wchodzi do tego pomieszczenia. E, sprawia to rzeczywiście wrażenie czegoś bardzo przyjaznego. Dziękujemy za pomoc, bo samym nam pewnie byłoby trudno.
Ja chciałem wszystkich tu serdecznie przywitać zgromadzonych, no przede wszystkim e, dzieciaki, dla których to ma być miejsce, gdzie miały przyjemnie spędzić te chwile, które no muszą tutaj spędzić. Niestety wiadomo, że do szpitala nie przychodzi się chętnie, ale mam nadzieję, że dzięki temu pokojowi no, te, te chwile, które trzeba tutaj spędzić, to spędzone będą troszeczkę milej i przyjaźniej. Jako ojciec czwórki dzieci nie mam problemu z kontaktami z dziećmi, także jestem do tego przyzwyczajony, no a to, że po prostu możemy tutaj jakby wywołać uśmiech na ich twarzy, no to jest tą podwójną przyjemnością.
Nie chcielibyśmy, by to była taka akcja jednorazowa, żeby tę akcję jednak poprowadzić w sposób bardziej szeroki.
Z przyjemnością tutaj jako cały program Rzetelna Firma i, i liczę na to, że wszyscy członkowie programu, czyli przeszło czterdzieści pięć tysięcy firm w kraju, wezmą w tym udział.
Biorąc udział w programie mikrosponsoringu, każda z tych firm może wnieść jakby swoją cegiełkę w budowę chociażby pokoi życzliwości w całej Polsce.
Plany są, żeby taki pokój był w każdym szpitalu w Polsce, w każdym przynajmniej powiatowym szpitalu. Także czekamy na kolejnych sponsorów, partnerów, partnerów rzetelnej firmy.
Zorganizowanie takiego pokoju, gdzie te wszystkie negatywne emocje będą rozładowane, że będą po prostu nastawiały te dzieci pozytywnie nawet do procesu leczenia, diagnostyki, jest bardzo ważne.
Dzieci mają odrobinę mniejszy stres, potrafią się zupełnie wyłączyć ze szpitalnych sal, z innych dzieci, które leżą obok. Więc jest to moim zdaniem bardzo, bardzo piękna, niezwykle wzruszająca inicjatywa.
Będzie to prawdziwy pokój życzliwości. Strasznie dziękuję sponsorom, że sfinansowali nam ten pokój, no i będziemy zawsze wdzięczni.
Ale najważniejsze to by było zapytać dzieci, bo to dla nich, czy im się tutaj podoba.
Podoba Wam się tutaj, dzieciaczki? Tak?
Tak? A chcecie się pobawić?
Będziemy chcieli zaprosić przy, dzie dzieci do, do pomocy nam, do, do otwarcia tego, tego pokoju. Trzy, cztery!
Ciao!
Zapraszamy Was.
Mamy poparcie pani prezydentowej Anny Komorowskiej, która wyraziła to w formie listownej, że wspiera projekt. Współpracujemy także z serwisem Chcę Pomagać, chcę pomagać kropka org, gdzie bezpośrednio w łatwy sposób można dokonać mikropłatności za pomocą kart, kart kredytowych, przelewów. Marzy nam się, żeby to minimum to był każdy szpital powiatowy w Polsce.